Polichromie według historii powstały na początku XVIII wieku. Historia tego klasztoru to historia rozbiorów, wojny, II wojny światowej, więc wiadomo, że okupant nigdy nie przejmował się materią zabytku i bardzo chętnie niszczyłby ją, jeżeli by tylko mógł. Po tych wszystkich wydarzeniach historycznych, kiedy klasztor wrócił już do takiej przestrzeni kościelnej, bo pamiętamy, że tutaj była także szkoła, najpierw cerkiewna, później w okresie międzywojennym platerka. Wiadomo, że przeprowadzano na przykład instalacje elektryczne i to niszczyło przestrzeń i materię zabytku. Rzeczy, które zostały odkryte, to w trakcie prac remontowych w 1997 roku zobaczono, że coś pod warstwami tynku i farby jest. Wtedy przeprowadzono początkowe prace odkrywcze. W roku 2012 wstępnie przeprowadzono już pełne odkrywki, zobaczono, w których miejscach mogą być malowidła. Natomiast 2019 rok to jest pozyskanie funduszy z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego na odsłonięcie części i zakonserwowanie części tych polichromii. W tym roku klasztor miał kilka takich przedsięwzięć rekonstrukcyjnych, konserwatorskich, dlatego nie byliśmy w stanie udźwignąć także kosztów tej renowacji. Z pomocą przyszedł pan senator Grzegorz Bierecki, jego fundacja Kocham Podlasie. Ta przestrzeń klasztoru jest w połączeniu z furtą i z zakrystią, więc ci wszyscy, którzy będą mieli chęć bliższego, spokojnego popatrzenia na to, zawsze będą wpuszczeni. Będą przygotowane foldery, które będą opowiadały o historii tego miejsca, o sposobie konserwacji, o tym, jaki jest efekt końcowy. To pan konserwator, pan doktor Sławomir Kamiński obiecał zrobić. Ale także są przygotowywane w planach następne rekonstrukcje. Wiadomo, że to wymaga czasu i środków finansowych, ale nie zamierzamy przestać na tym, co zostało odkryte. Chcemy, żeby całość tego klasztoru i to, co jeszcze po tych wszystkich zawieruchach historycznych pozostało na ścianach, żeby pewnego dnia stanowiło całość w tym wirydarzu, który mamy do dyspozycji.